Na boisku osiedlowego klubu sportowego Służew nad Dolinką zakończył się trwający od 3 tygodni turniej piłkarski o Puchar Mokotowa, w którym wzięło udział 12 zespołów amatorskich. W oglądanym finale zespół OKS Służew spotkał się z Hydrofornią. Mecz obfitował w wiele sytuacji podbramkowych, lecz bardzo dobrze bronili obaj bramkarze. W pierwszej połowie padła tylko jedna bramka, strzelił ją dla OKS-u Marcin Majda. Po przerwie hydrofornia zdołała wyrównać po rzucie wolnym, który na bramkę zamienił król strzelców turnieju Robert Radwański. O zwycięstwie decydowały więc rzuty karne. W czwartej, decydującej serii bramkarz OKS-u obronił rzut karny strzelany przez Dawida Ulmę. Zaś Adrian Relidzyński zdobył gola i OKS wygrał mecz karnymi 4-3.
Startowały co prawda dwie drużyny, ale jedna doszła do finału i jest szczęśliwe to pierwsze miejsce, także też im gratuluję i życzę sukcesów w następnych rozgrywkach.
Pierwsze miejsce w Pucharze Mokotowa zdobył OKS Służew, drugie miejsce zajęła Hydrofornia, a trzecie Fartex, który w meczu o brązowy medal pokonał drużynę Gendusia 3-2.